Kolejny finansowy zastrzyk z Krajowego Planu Odbudowy na kardiologię na Pomorzu. Szpitale tczewskie otrzymają prawie półtora miliona złotych na doposażenie poradni kardiologicznej.
To jest drugi projekt, który udało nam się pozyskać. Pierwszy projekt to było informatyzacja i tam uzyskaliśmy, pozyskaliśmy sześć milionów, plus milion dwieście to będą nasze pieniądze, czyli siedem milionów dwieście na informatyzację szpitala. Druga, w zeszłym tygodniu, w piątek, dostaliśmy informację, że udało nam się również pozyskać pieniądze na poradnię kardiologiczną, na sprzęt do tej poradni. To jest ponad milion czterysta plus do tego kilkaset tysięcy to będą pieniądze nasze, bo nasz wkład własny to jest V A T. Zakupimy sprzęty, które są niezbędne do funkcjonowania. Właściwie wymienimy te, które obecnie mamy, na, na nowsze, lepsze i jeszcze bardziej przyjazne dla pacjentów. Musimy wydatkować te pieniądze do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zakupimy sprzęty, między innymi takie największe to są echa, dwa echa, bieżnie, spirometry, rzeczy, które są niezbędne dla, dla poradni kardiologicznej.
W skali całego województwa aż czternaście szpitali otrzyma blisko sto trzydzieści milionów złotych.